Siemanko widzowie, z tej strony Amongasista, a dzisiaj sobie nagrywamy Minecrafta pierwszy raz na tym kanale z misią. Więc y, jakby gramy teraz na tabletach, więc musiałbym, no nie ma szybkiego zmieniania tego, no z trzeciej osoby na pierwszą, więc będziemy musieli to zrobić tak. Ale pierwsze co się robi rzeczy, to się zbiera drewno. Mm, początkowe rzeczy. Mm, Mieliśmy skrzynię bonusową i ją właśnie zebraliśmy, tylko wam nie pokazałem, bo już ją mamy. I przed odcinkiem też coś sprawdzałem i robiłem zdjęcia, ale to było błąd. A teraz sprzedam sobie drzewko i pójdziemy sobie sobie pokazać drewno. I tak myślę, że rozwiążę to na dziesięć odcinków, albo zobaczymy, jaka będzie społeczność na filmie. Więc chodźmy sobie zrobić. Yy, chodźmy może do podziemi. Chodźmy do podziemi. Właśnie widzę, jak ktoś tam nurkuje, ale nie wiem, co ona odwala za bardzo. Zobaczmy, co ona tam ma. Najpierw sobie weźmy szybciutko pod ziemię. Nie opłaca się robić tam drewnianych. Zawsze byłem zwolennikiem. Nie. O węgiel. Gdzieś jak co. To jest właśnie ta skrzynka, która była przed nagraniami, jakbyście się pytali. Nie wiem, co ona z nią robiła. Gdzieś podobno musimy się szybciutko wykopać dirta. Zapkujemy. Dobra, chodźmy się skopać. Może już tutaj będzie bezpieczniej. Dać krówkę. Dałbym jej cynk. Jakbyś mogła, to mogłabyś iść po drewno. Nie po drewno, tylko po jedzenie. Dobrze, to już jedzenie mamy troszkę bardziej z głowy. Musiałbym chociaż tak... Coś na kopanie. Dobra, to działa. Dobra, nie wiem, co się dzieje. Myślę, że w następnym odcinku rozłożymy sobie trochę na większą część. Na razie to podstawowe rzeczy, jakie się robi. Kilof i takie T P T P. Ja zawsze byłem siekierkowaniakiem, ale jeśli się dziwicie, to to nie jest Minecraft komputer, czyli nie będzie większych ciosów, ale zawsze wolałem to. Mała owieczka, króweczka. Ale jeśli są bardziej oswojony z tym Minecraftem, bo więcej w niego grałem. Okej, ona sobie tam goni, goni jedzonko załatwia. Tutaj mamy i owieczkę, o, tu mamy drugą owieczkę, więc od razu tepnę ją. Myślę, że w drugim odcinku, to będzie taki mały spoiler, poszlibyśmy już po diamenty. Ale nie jestem tego też pewien, ale zobaczymy, zobaczymy jak będzie w następnym odcinku. W ogóle jakbyście chcieli, to możemy też jakąś mapkę nagrać, na przykład, nie wiem, parkura jakiegoś, jakąś mapkę przechodzimy. Ale najbardziej to y, przeszedł y, mapkę parkour, a też wasza byłaby. Coś wy sobie możecie w komentarzach napisać.
No i chodźmy y, po prostu, może znajdziemy gdzieś dzisiaj wioskę, żeby przenocować. Bo nie wiem, co się może stać jeszcze w tej nocy. No i proszę bardzo, parkour się odpalił. Więc my z nią, my już idziemy z misią, a jak będziemy gdzieś, to jak znajdziemy coś ciekawego, to się z wami zobaczymy. Dobra, widzimy się z powrotem, znaczy już jesteśmy jakby po przerwie, ale bez oszukiwań, bez niczego, po prostu chwilę pozbieraliśmy jedzenie, żeby nie przedłużać się tego, co robiłem. Myślę, że zrobimy sobie piecyk do przepalenia jedzenia i zrobimy sobie łóżeczko, żeby się przespać. Mm, to będzie, to brzmi jak dobry plan. Mm, wełnę, wełnę. Masz wełnę może? Yy, to jakbyś mogła to rzucić. Nie wiem, czy zrobić wędzarkę. Yy, tylko nie mam wełny. Wełnę muszę... Dasz tą wełnę? Czy to szybko łóżko zrobić? Mm, robimy szybko rzeczy. Yy, przepalamy jedzonko, tylko nie mamy czym. Yy, może trochę marnotrawstwo, ale przepalę jedzonko. Yy, chodźmy się przespać. To będzie nasza pierwsza noc i myślę, że tutaj będzie nasz posterunek na razie. Na bazie, żeby wszystko sobie pozbierać. I oto piękny wschód słońca. Myślałem, że zachód będzie piękniejszy, ale nie ma nic. To znów się zobaczymy, jak będzie coś jeszcze ciekawszego. Dobra, no to się znów widzimy. Jedzonko troszeczkę nazbierane, ale troszeczkę nie za dużo, żeby nie było. I teraz zróbmy naszą pierwszą lepiankę. O, ktoś tu przybiegł, wszyscy widzą. Lepianka nasza pierwsza. Mm, no nie wygląda to jakoś najpiękniej. Ale ważne, żeby się dało mieszkać, prawda? Prawda. Z dirtu y, y, nie jestem pewien, czy tym da się mieszkać. Zróbmy, że tu będzie cyk, cyk, cyk. Tu będzie wejście. No i tutaj proszę bardzo. Aha, dobrze, dobrze. No świetnie, świetnie. Myślę, żeby zrobić sobie mały początek. Mały początkowy dach. Mogłabyś już nazbierać jedzenia, nie przeszkadzam. Pójdziesz? Ja pójdziesz. Mm, tu No nie największy. Pierwsza noc jest za nami. Nie wygląda to najpiękniej, ani najlepiej. Ale byle, żeby się dało mieszkać, prawda? Prawda. Więc yy, jeszcze pozbieram sobie troszkę jedzonka na następny odcinek. No nie trafiłam, nie wzięłam. E, pewnie w tej lepiance nic się od następ no, do następnego odcinka nie zmieni. Ale jeszcze troszkę dirta sobie pozbieram i zrobię na szybciutko. No myślę, że dach.
A w sumie czy da? Może drzwi? Mogę zrobić drzwi, bo to w sumie większego problemu nie będzie. Mm, no tak, zrobię jeszcze drzwi szybciutko. Mm. No, o, jakaś wełna, no dobra, spoko. Nie wiem czemu. Wykopię szybko jedno drewienko. Zrobię szybko drzwi. No to, mm, no to na razie tak to wygląda nasz ten domek. Pierwsza lepianka nasza. Wszystko żeby nie było za brzydko. Myślę, że jeszcze zrobię sobie szybciutko skrzynkę na moje itemki. Na nasze. Cyk. I myślę, że załatwiamy sobie jeszcze troszeczkę dziur tutaj, żeby nic nam tutaj nie weszło. No i tu sobie jeszcze, no nie wiem, nie wiem, jak to miało sens. I piecyk jest pięknie. Nie ma co do jedzenia tutaj się przypalać. Mm. Odłóżmy sobie wszystko do skrzynki. Czyściutko. Proszę bardzo. I jeszcze... Co myślę, że tak to weźmy tą wełnę. Nie wiem, postawmy tutaj przed domkiem. Mięciutkie mi wejście. Postawmy tutaj dom. Nie pytajcie, nie miało sensu to. Jeszcze sobie dziabnijmy to. No dobra. Zostawmy sobie tutaj, tutaj zobaczmy cyk, wygląda tak. No to moi drodzy, słuchajcie, więc domek po pierwszym odcinku z Minecrafta wygląda tak. No i myślę, że tym pozytywnym akcentem skończymy ten miły odcinek. Więc chodź jeszcze pożegnajmy. Zobaczmy teren. Proszę bardzo, chodź. I już nawet nie będę obracać kamerki, więc bardzo dziękuję razem za oglądanie i do następnego odcinku. Cześć i czołem!